Jak już zapewne wiecie, właśnie ruszyła nowa kolekcja Thorgala od wydawnictwa Hachette. Przyszła do mnie pierwsza przesyłka, w której bardzo dużo dobra. W poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, na co to komu potrzebne, zaprezentuję Wam zawartość pierwszej przesyłki oraz porównam z kilkoma starszymi wydaniami, które mam u siebie w domu. Broszura informacyjna, kompletna kolekcja Thorgal. Widzimy, że grzbiety będą tworzyły panoramę, jak to w kolekcjach Hachette bywa. Tutaj widać sześćdziesiąt sześć tomów. Postacie, które doskonale wszyscy znamy. Thorgal, Alicia, Love i Jolan. Mimo że to nie jest polski komiks, to przez polskich czytelników tak jest traktowany, dlatego że przez wiele lat Thorgala rysował, malował polski twórca komiksowy Grzegorz Rosiński. I jako że wielu z nas czytało te komiksy w dzieciństwie, to myślą o nim jako swoim. Następna broszurka, legendarny Thorgal w zupełnie nowej odsłonie. Czego spodziewać się po tej kolekcji, to widać tutaj. Twarda oprawa, srebrne zdobienia i wyjątkowy, powiększony format. W każdym numerze znalazła się grafika Grzegorza Rosińskiego, na którą w pierwszej przesyłce dostajemy taki skoroszyt segregator. I prezent dodawany dla prenumeratorów w pierwszej przesyłce jest to notes. W środku mamy taką wklejkę stylizowaną na, na starą, pożółkłą. Trochę szkoda, że dużo stron jest tutaj w linie. Dopiero w drugiej części mamy gładkie strony, ponieważ fajnie by było ten notes wykorzystać do zdobywania wrysografów.
Jakie prezenty czekają jeszcze na prenumeratorów? Z trzecią, szóstą i trzynastą przesyłką ekskluzywne trzy tomy pokolorowane na nowo ze specjalnie zaprojektowanymi okładkami, czyli jeszcze dodatkowe edycje, a z dwudziestą piątą przesyłką limitowana duża kolekcjonerska figurka. W prenumeracie też odbieracie jeden z tomów całkowicie za darmo. Warto się zapoznać, jeżeli zamierzacie prenumerować. Informacje znajdziecie też na stronie kolekcja kreska thorgal kropka p l. No i najważniejsze, co w przesyłce, to trzy pierwsze tomy głównej serii Thorgal, Zdradzona czarodziejka, Wyspa Lodowych Mórz i Trzej Starcy z kraju Aran. Ja pamiętam, że ten komiks miałem w wydaniu, zatytułowałem Nad jeziorem bez dna. Co do zawartości, jeżeli komukolwiek trzeba przedstawiać, mamy tutaj jedną dłuższą historię. Thorgal zostaje skazany na śmierć i uwolniony przez tajemniczą panią, u której musi służyć przez rok. W tym czasie planowana jest zemsta. W międzyczasie jest krótsza historia. Thorgal wpada do krainy, w której znaleziona została recepta na długowieczność, a także później podróżuje razem z Aricią do tajemniczej krainy, w którym, w której odbywane są tajemnicze zawody i pokazuje się jedna z bardzo ważnych drugoplanowych postaci, czyli strażniczka. I w każdym tomie znalazła się grafika. W pierwszym mamy Aniel, w drugim Thorgala z Aricią, No i także w trzecim. Oczywiście można sobie te grafiki oprawić, czy powiesić na ścianie w jakikolwiek sposób. Ja na razie wrzucam do załączonego skoroszytu. No i w pierwszym tomie znalazł się jeszcze plakat nawiązujący do pierwszego tomu. Ok, to co w takim razie w tej edycji takiego wyjątkowego? Mam tu starsze wydania pierwszego tomu, w tym poprzednią edycję od Hachette. Jak widzicie, nowa jest sporo większa. Ta niebieska oprawa bardziej mi się podoba niż czerwona, chociaż akurat tutaj pasowała do włosów Sliwi. No i są też srebrzenia i lakierowane elementy na okładce. Wklejka jest bardzo podobna, choć tutaj nie jest ona czarno-biała. I oprócz samego formatu w nowej edycji Hachette został użyty inny papier, przez co nasycenie kolorów się zmienia. W starszej edycji i także w edycji Egmontu mamy papier kredowy. Te kolory są takie bardziej żarówiaste. Ta nowa edycja jest bardziej przygaszona, ale przez to też milsza dla oka.
Jak to wygląda w porównaniu z, z pierwszym wydaniem z Krajowej Agencji Wydawniczej. Ten komiks ma już swoje lata i trochę przeżył. Papier pożółkł. Nowa edycja prezentuje się świeżo i kolory są dużo bardziej nasycone. No i mam wydanie z Egmontu. Kredowy papier. Wychodzi mniej więcej tak jak w edycji z Hachette, tej pierwszej czerwonej. To są dobre, to są drobne różnice, które nie wiem, czy będą w ogóle widoczne na tym nagraniu. Kolor jest inaczej nasycony. No ja muszę przyznać, że ja wolę papier offsetowy, jest przyjemniejszy i dla dłoni, i dla oka. I te kolory nie wychodzą na takim papierze aż tak bardzo żarówiaste. Chociaż jak tu widać, to nasycenie jest bardzo głębokie. Oczywiście wielką wadą kolekcji jest to, że się kiedyś skończy. Tu widzimy, została zaplanowana do sześćdziesiątego szóstego tomu. Ja tutaj na edycji Egmontowej nie mam aktualnej rozpiski, ale nowe tomy ciągle wychodzą i Egmont Cały czas je wydaje, a kolekcja, jeśli się skończy, tak jak to było z tą poprzednią kolekcją, nowe tomy już nie będą do niej dodawane. Czyli tak czy inaczej, jeżeli będziecie chcieli przeczytać nowe tomy, to będziecie musieli sięgać po edycję Egmontową. Jeżeli kolekcja będzie podążała zgodnie z tą rozpiską, to już na starcie nie będzie aktualna o czterdziesty pierwszy tom serii głównej, czyli Tysiąc Oczu, a także o tom poboczny Thorgal Żegnaj Aricio. Trochę szkoda, bo grafiki Robina Rechta prezentowałyby się w tym formacie naprawdę doskonale. Dzięki tej kolekcji można trochę sobie odświeżyć swoje egzemplarze. Ja mam drugi tom w wydaniu od Korony, który czytany był przez jakiegoś pieska. W wersji od Korony tutaj jest dodatkowy rysunek, którego w tej edycji nie ma. I znowu nowa wersja Hachette jest przyjemniejsza dla oka, nie tak bardzo nasycona. No i trzej starcy z kraju Aran. Mam tylko w miarę nowe wydanie od Egmontu.
Jest to na pewno gratka dla fanów kreski w powiększonym formacie. Świetnie to wygląda. Można podziwiać to, co Grzegorz Rosiński tutaj zrobił, jego pracę, dbałość o detale. No i tak jak już mówiłem nieraz, kolory na tym papierze prezentują się bardzo dobrze. Na końcu, w przeciwieństwie do Egmontu, który zawiera tylko właściwą część, mamy trochę dodatków, kulisy kreacji, informacje o autorach, o postaciach, z tym, że są to dokładnie takie same dodatki, jakie były w pierwszej edycji z kolekcji Hachette. Tutaj nic nie zostało ani zabrane, ani dodane. Jeśli macie tę edycję, a zależy Wam na dodatkach, to niestety, ale nic nie zyskacie. Ta kolekcja to będzie dobra okazja dla mnie do odświeżenia sobie po raz kolejny tych pierwszych tomów, które w większości czytałem po kilkanaście, jak nie po kilkadziesiąt razy, ale nawet na początku są takie tomy, które znam dość słabo, chociażby Strażniczkę Kluczy, siedemnasty tom, albo Słoneczny Miecz. Pamiętam, że byłem bardzo zawiedziony Niewidzialną Fortecą, po której długo, długo żadnego tomu nie przeczytałem.
Trzeba powiedzieć, że mimo wszystko, mimo że jest to kolejne wydanie, które być może jest potrzebne, być może nie, być może jest tylko dla kolekcjonerów, ale być może sięgnie po Thorgala też jakiś nowy czytelnik. Nadal ta kolekcja wywołuje dużo emocji. Mówi się o niej w internecie i także przypuszczam, że nie jeden z Was, jak już po nią nie sięgnął, to sięgnie chociażby po pierwszy, po pierwszy tom w promocyjnej, atrakcyjnej cenie, żeby sprawdzić, jak to się czyta po latach. Czy rzeczywiście jest taka różnica w odbiorze przy powiększonym formacie i użyciu innego papieru, albo chociażby po to, żeby mieć kolejne wydanie na swojej półce. Dajcie znać, co myślicie o tej kolekcji, czy będziecie ją kupować, czy zostajecie przy Egmoncie. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.